Odważna, punktualna, zorganizowana i perfekcjonistka. Kobieta panna wie, jak mądrze zarządzać pieniędzmi. Potrafi opanować emocje i uporządkować chaos. Czy panna to znak zodiaku twojej dziewczyny lub żony? W takim razie masz 9 powodów, aby obejrzeć ten film, aby lepiej poznać swoją partnerkę. Odkryjesz wiele sekretów jej osobowości, których być może nie znałeś do tej pory. Jest odważna i ambitna. Kobieta panna może czasami wydawać się nieco wycofana, ale nie boi się walczyć o to, czego chce, bez względu na to, co mówią lub myślą inni. Nie pozwoli się powstrzymywać, więc nawet nie próbuj jej ograniczać. Nie zawaha odepchnąć cię na bok. Ta kobieta zrobi wszystko, co możliwe, aby osiągnąć swój cel. Zawsze wyznacza nowe, ważne cele. Choć może zająć jej to dzień, tydzień lub rok, na pewno osiągnie swój cel. Jest bardzo lojalna, ale oczekuje wzajemności. Jeśli chodzi o relacje, używa wszystkiego, aby naprawić coś zepsutego. Nigdy nie zauważysz, aby paliła za sobą mosty lub wyrzucała wszystko do kosza z powodu nieporozumień. Kobieta panna również stawia na wzajemność, więc jeśli nie jesteś jej wierny, okłamujesz ją lub co gorsza zdradzasz, bądź pewien, że od razu zniknie z twojego życia. Wszystko jest obliczone. Czasami może się wydawać, że kobieta panna wie wszystko. W rzeczywistości ma też wątpliwości i zmartwienia tak jak ty, tylko po prostu nie wyraża swoich obaw. Starannie kalkuluje każde działanie i zwraca uwagę na nawet najdrobniejsze szczegóły. Jest bardzo krytyczna wobec tych, którzy nie mają zdrowego rozsądku, więc bądź bardzo ostrożny w swoim zachowaniu. Wie, jak właściwie zarządzać swoimi pieniędzmi. Wie, jak nie wpaść w pułapkę i nie wydawać pieniędzy na drobiazgi i niepotrzebne rzeczy, na przykład drogi płaszcz czy markową torbę. Co ona robi z pieniędzmi? Inwestuje lub oszczędza, aby pozwolić sobie na to, czego naprawdę chce. Ma motywację, by prześcignąć samą siebie. Dbałość o najdrobniejsze szczegóły uświadamia jej swoje niedociągnięcia i tym samym zachęca do tego, by stała się jeszcze lepsza niż jest w rzeczywistości. Jest skrupulatna i zdeterminowana do ciągłego doskonalenia. Jest skryta. Zapewne już zrozumiałeś, że kobieta panna to osoba, która musi włożyć wiele wysiłku, aby zrozumiała i zdobyła zaufanie. Jest osobą złożoną, więc nigdy nie wiesz, czy spełnisz jej oczekiwania, czy ją zawiedziesz. Zachowuj się naturalnie, nie próbuj jej zaimponować i nie bądź zbyt nachalny. Gdy nadejdzie odpowiedni moment, ona cię o tym poinformuje. Wie, jak powstrzymać emocje. Nigdy nie wątp w zdolności tej kobiety do radzenia sobie ze światem. Ona nie stara się wdać w bójkę, ale sprowokowana na pewno się zemści. Nie boi się dyskusji, bo ma w zanadrzu wiele argumentów. W razie potrzeby potrafi z łatwością stłumić emocje i stać się pragmatyczna i racjonalna.
Jest zorganizowana. Na wypadek, gdybyś nie wiedział, kobieta panna jest ekspertem w tworzeniu porządku i harmonii z chaosu. To mistrz wielozadaniowości. Ten talent pomaga jej być skutecznym we wszystkim, co robi. Poza tym jest bardzo punktualna. Jest perfekcjonistką. Nigdy nie jest zadowolona z drugiej szansy. Ma wysokie standardy we wszystkim, co robi, czy to w karierze, czy w życiu osobistym. Jest bardzo konkurencyjna i ta cecha czyni ją godnym przeciwnikiem dla każdego, kto kwestionuje jej wyższość. Teraz dużo wiesz o osobowości panien i możesz lepiej zrozumieć ich zachowanie.